Zombie Apocalypse.
Siemanko, tutaj CienkiSeba. Odpalamy nową serię z gry New World. Jest to M M O, nowe M M O R P G. A to będzie pierwszy poradniczek z ekspedycji, do której tam dochodzimy w okolicach dwudziesty, dwudziesty któryś poziom. Na ekspedycję polecam wejść w składzie najlepiej pięcioosobowym z tankiem healerem i myślę, że spokojnie możecie już zrobić tą ekspedycję, mając między dwudziesty drugi a dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty poziom. W pięciu oczywiście w składzie musicie mieć healera i tanka, albo na przykład nie mieć tanka, ale mieć bardzo dobrego healera, który was po prostu utrzyma. Co więcej jeszcze odnośnie tej ekspedycji. Przed wejściem do ekspedycji jest po prawej stronie jest taki piesek, od którego bierzemy questa. Teraz dokładnie nie pamiętam, bodajże da się tego questa dopiero wziąć na dwudziestym piątym poziomie, ale najprawdopodobniej tą ekspedycję będziecie robić, jeżeli macie piątkę znajomych, to w pięciu, bo każdy z głównej linii questów fabularnych dostanie jedną wejściówkę do tej ekspedycji, więc jeżeli was jest pięciu, to po prostu możecie zrobić tą ekspedycję pięć razy, bo macie pięć wejściówek. Później takie wejściówki trzeba gdzieś tam krawcić. W każdym razie, jeżeli dobrze się nie mylę, bo tego dokładnie nie pamiętam, na który miałem level wchodząc dokładnie na tą ekspedycję pierwszy raz, bo to, co teraz widzicie, to jest już moja druga ekspedycja. I jeżeli się nie mylę, to tego pieska można wziąć dopiero od dwudziestego piątego poziomu, tak jak jest zalecany do wejścia na ekspedycję. Quest z tym pieskiem polega na tym, że po drodze do ekspedycji będzie pięć takich dużych potworów do ubicia i z każdego z nich leci jedna kość. Trzeba zebrać pięć kości dla tego pieska. W nagrodę tam dostaniecie pięć tysięcy expa i za pierwszym razem chyba takiego domowego psa, którego gdzieś tam będzie można posadzić sobie przed domem, jak kupicie swoją własną chatę. Questa bierzcie za każdym razem, kiedy wchodzicie do ekspedycji, jego można powtarzać, więc to nie jest żaden problem. A pięć tysięcy expa na początkowej fazie gry to jest, myślę, że nawet w końcowej to jest bardzo dużo i nikt nie gardzi i nie omija takich, takich zadań.
No i co, nie jest, ta ekspedycja, są tu mobki dwudziestego piątego poziomu, tak jak widzicie. Nie jest to, nie są to jakieś takie zwykłe mobki, co na mapie możecie sobie samemu je ubić. Są tu chyba trochę silniejsze te moby. Na ekspedycji jeszcze warto, przynajmniej w tej, jak będziecie pierwsze kilka razy, brać sobie questy frakcyjne. Bardzo często zdarza się, że jeden z tych questów, a najlepiej dwa, będą właśnie w tej, tych ruinach Amrine, będą do wykonania. I właśnie jeden z tych questów to jest ubicie tych takich ptaszków, co tutaj widzicie teraz na filmie z lewej. Jest taki ptaszek, trzeba je pięć ubić. Nie wiem, ja nigdy tego questa nie mogłem zrobić, nie wiem, czy on jest zbugowany. Możecie go na pewno zrobić na dwa razy, ale mi zawsze, tyle razy co brałem tego questa, to zawsze brakowało mi jednego tego ptaszka, mimo że ubijaliśmy ich pięć czy nawet sześć po drodze. I drugi quest, kilka jest tych questów frakcyjnych, może nie będę opisywał teraz wszystkich, ale jak już idziecie do tej świątyni, to warto sobie jeden czy dwa te questy frakcyjne do tej świątyni wziąć. Żeby po prostu po wyjściu ze świątyni mieć więcej expa. Przed chwilą ubiliśmy tu takie, nazwijmy taką kupę. Ona respi te małe potworki, więc ją trzeba ubić w pierwszej kolejności. Bo jak będziecie bijać te potworki, no to ona cały czas będzie respić nowe i no to robota głupiego, to wiecie pewnie, o co chodzi. Tutaj w miejscu, w którym teraz bijemy te mobki, za, tą, za tymi świecącymi tam kulkami w oddali, na końcu jest zejście na dół do takiej wody i tam jest skrzynka. My zapomnieliśmy, ja zapomniałem o tej skrzynce i weźmiemy ją, po prostu będziemy się tutaj wracać w dalszej części filmu, ale no, wypadałoby ją wziąć od razu, ona jest schowana tam w, w wodzie, jest jakaś tam elitarna skrzynia, więc polecam ją sobie zabrać, a dokładnie w którym miejscu ona jest, będzie pokazane w dalszej części filmu. Te świecące kulki pokazują taki punkt, który trzeba będzie wcisnąć. Jeden z trzech takich punktów, który trzeba będzie wcisnąć, żeby otworzyć most. No i tutaj jest przedstawiony pierwszy potworek, ten z tych takich silnych, z których lecą te kości dla tego pieska. Zwróćcie uwagę, że po zabiciu tego potwora ta kość wyleci na ziemię, w tym takim worku, jak nieraz wylatują przedmioty. I nie możecie tego ominąć, bo ten worek najprawdopodobniej znika po jakimś czasie. Jeżeli go przegapicie, nie podniesiecie, zorientujecie się na końcu ekspedycji, że brakuje wam jednej tej kości, no to niestety, o, widzicie, jest worek i wyleci, wyleciała z niej kość dla tego pieska. Więc starajcie się zwrócić uwagę, te worki lecą tylko z tych mobów, którego ubiliśmy przed chwilą i starajcie się zwracać na to uwagę, żeby żadnej tej kości nie przegapić. Tutaj jeszcze raz zobaczycie, to jest to yy, ta kupa, w której wyłażą te yy, potworki.
I ją ubijamy zawsze w pierwszej kolejności. Dopiero rozwalamy te moby w koło. Tutaj będziecie szli pierwszy raz i nie będziecie wiedzieć, co zrobić, to na środku tej sali jest taka kula. Nie wiem, czy tutaj ją pokażę za chwilę. Po prawej stronie jest teraz taka kula i to nią trzeba kliknąć i ona otwiera drzwi, żeby móc przejść dalej. O, tutaj teraz jest pokazane, jak otwieram tą kulę. Po otwarciu tej kuli respią się jeszcze jedna jakby warstwa, znaczy seria mobów i dopiero możemy przejść dalej. Po drodze będziemy mijać dwa takie kryształy, które teraz minęliśmy. Są to checkpointy, jak dobrze pamiętam. I później jak zginiecie, to nie odradzacie się na początku wyprawy, tylko wracacie po prostu w te, to miejsce, w które, w którym był jest ten kryształ. W tym miejscu teraz y, trzeba otworzyć most i trzech z y, całej ekipy musi stanąć na tych guzikach. Jeden jest przed mostem, jeden jest po lewej, właśnie tam. Drugi jest, czy to pokażę, po prawej. Yy, no, jak będziecie, jeden jest po lewej, drugi jest po prawej. Właśnie tutaj pokazuję. Tu jest jeden guzik, jeden jest na środku. Respi tam tego dużego moba. Polecam, żeby wasi kompanii wbiegli na górę do was i żebyście w pięciu po prostu na górze sobie ubili te mobki. Ten mobek w momencie zrespienia, on na pewno się zagruje na tego gościa na dole i po prostu poczekacie chwilę i wbiegnie na górę, wbiegną wam te mobki wszystkie. Tutaj jest skrzynka, w której wylatuje taka świeca. Ona jest potrzebna, żeby tam dalej y, uruchomić y, jakiś tam ołtarz i wyleci nam taki mały subboss. Y, tutaj po lewej stronie, teraz jak jest pokazane, jak wbiegliśmy od tego ogniska, jest też schowana y, skrzynka. Są dwa małe potworki. I tutaj zaraz wam pokażę na końcu tego korytarza. Teraz po mojej prawej stronie jest, nie chcę pokazać, jest skrzynka. Tą skrzynkę możemy już otworzyć teraz, po ubiciu tego mobka. Tą na środku tamtej sali będziemy mogli ubić dopiero jak odczynimy rytuał i zbijemy yy, takiego, powiedzmy, małego bossa. Relikwiarz. I otwieramy.
Wyskakuje bosik. Yy, polecam nie rozbiegać się. My teraz zagraliśmy to, yy, jakby, no, przeszliśmy bez problemu, go ubiliśmy, yy, ale da się zrobić to lepiej. Po prostu stajemy pod ścianą naprzeciwko tego yy, ołtarzu i wszyscy stoją w jednym miejscu. Po pierwsze healer leczy wszystkich, yy, a ten mobek nie roz-, on będzie wystrzeliwał takie duszki właśnie jak teraz. I te duszki w momencie, kiedy cała kompania jest rozbiegnięta, yy, no to te duszki strzelą w każdego i latają po całej sali. W momencie, kiedy wszyscy staniemy w kupie pod, pod ścianą, dziewięćdziesiąt procent tych duszków wywala po prostu w ścianę i praktycznie nikt nie dostaje obrażeń, a przede wszystkim wszyscy stoją w bańkach healera. No i tutaj już kończymy ubijać tego, powiedzmy, małego bossa. <clears throat> Otwieramy skrzyneczkę i tutaj właśnie jest moment, w którym e, przypomniało mi się o tej skrzynce, którą ominęliśmy e, tam w wodzie, o której mówiłem minutę temu. Dlatego jak na załączonym obrazku będziemy się wracać, żeby tą skrzynkę podnieść. W każdym razie można, o, możecie tutaj też bez problemu z tego mostu zeskoczyć. I teraz będę pokazywał, e, gdzie jest ta skrzynka. Fajnie jest e, zrobić tą e, skrzynkę zaraz od, na początku, żeby później się po prostu nie wracać. Dobra, wracamy na górę e, z powrotem i lecimy w prawo. Jest dalsza część e, ekspedycji. Tu, z tego co pamiętam, to już będzie końcówka. Tutaj w tym przejściu teraz po lewej stronie będzie kolejny ten y, duży potwór, którego lecą te kości dla tego pieska przed wejściem. I tu powinniście mieć y, piątą kość. No, mamy tego wielkoluda i on dropi y, piątą kostkę. Jeżeli w tym miejscu nie macie ich pięciu, to znaczy, że jakąś żeście po drodze przegapili. Za tymi drzwiami na wprost jest y, końcowy boss. I zasada jest teraz taka, na tym bossie możecie raz zginąć, yy, w sensie spadnie wam życie do zera. Jeżeli moby was nie dobiją, to jeden z waszej kompanii może was podnieść. Ale jeżeli zginiecie drugi raz, to już yy, niestety nie można was podnieść i wylądujecie, bo na bossie zamykają się drzwi. I siedzimy, nie można uciec z tej, yy, z tej, z tego pomieszczenia. Jeżeli zginiecie drugi raz, wylądujecie na tym checkpoincie z tyłu który przed chwilą odblokowaliśmy i nie, może, nie będziecie mogli wejść, pomóc waszym kolegom. Zasada jest taka, że jak zginą wszyscy, bo może w czterech uda im się ubić na przykład bez was, ale jeżeli zginą wszyscy, to po prostu te drzwi się otworzą od nowa, boss wróci na miejsce startowe, tak jak stoi teraz i będziecie mogli go podjąć próbę drugi raz. W każdym razie na bossie zginąć każdy może tylko raz się powalić jakby, możecie go podnieść, ale drugi raz, jeżeli zostanie powalony, to niestety już musi poczekać, aż albo ekipa skończy yy, bossa, albo wywrócą się wszyscy. Yy, tipy do bossa. On respi takie małe mobki. Zaraz zobaczycie. Jeżeli ubijecie tego mobka, to on respi kolejnego. Więc jakby nie ma sensu bić tych mobów specjalnie. Wiadomo, że one są teraz, ja jestem tankiem, zagrowany na mnie w większości. No i ja przy okazji bicia tego bossa będę je tam bił, więc jak się któryś ubije, to no to, no to okej. Ale nie ma sensu ich specjalnie na, nimi, na nich się skupiać i ich bić, bo to nic nie daje, bo on będzie respił cały czas nowe. Więc skupiacie się wszyscy tylko i wyłącznie na tym, żeby przeżyć i na ubiciu bossa. Nic, te mobki was nie interesują. Po prostu jeżeli któryś się zagruje na jakiegoś, na healera, czy na D P S-a, jakiegoś łucznika, no to musicie sobie z tym jakimś, jakoś poradzić. Tego jednego ubić, wtedy ten boss zrespi następnego, ale w okolicach już tanka. I tyle. Ubicie yy, bossa trwa, no nie wiem, z dobre pięć minut. Będziemy go ubijać. Myślę, że na pewno, jak nie z siedem. Yy, no i tyle. I na tym kończy się ekspedycja. Yy, dobra, przejdźmy teraz do yy, końca tego bossa. No i tutaj już jest końcówka. <clears throat> Ubijamy dziada wielkiego. Mamy zwycięstwo. I teraz tak. Czekajcie, niech tu podniosę sobie te łupy. I teraz tak, w tym miejscu, bo ja już robię drugi raz, tak jak mówiłem, z którym pokazałem przed chwilą, jest to serce do odebrania. Tej kulki, przed którą stoję, nie klikajcie, bo to jest wyjście z ekspedycji, więc najpierw podnosicie to serce, znaczy no kolejność nie ma znaczenia, ale trzeba podnieść to serce i tutaj z lewej strony, gdzie chłopaki teraz stoją, jest skrzynka, najprawdopodobniej też tu jest jakaś transakcja, a tutaj jest skrzynka. I po wyjściu po prostu oddajecie questa i pięć kostek, zobaczcie, jest pięć kostek, oddajecie questa do, do waszego, do naszego pieska. No i to tyle. To cała ekspedycja. Myślę, że mój poradnik się na coś przydał. Zostawcie subka, łapkę w górę, a najlepiej jakiś komentarz dla zasięgów. Zapraszam też na mojego Twitcha. Link umieszczę gdzieś w opisie poniżej.
CienkiSeba, jakby ktoś chciał wyszukać na Twitchu. I do zobaczenia.
Zombie Apocalypse.